Przechodzimy do Amazon Advertising. Założenie jest takie, że nie wpuszczamy tam reklam konkurencji, ale żeby zawsze wybór, który ma, był to wybór pomiędzy Twoim produktem, a Twoim produktem, a Twoim produktem. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem stricte technicznym. Chciałbym Wam tutaj pokazać, jak możecie wykorzystać reklamę P P C do tego, żeby po kliknięciu w Wasz produkt klient nie miał szans przejść do innego autora, do innych produktów, nie Waszych produktów, ale żeby zawsze wybór, który ma, był to wybór pomiędzy Twoim produktem, a Twoim produktem, a Twoim produktem. Wiele produktów, wielu autorów próbuje wybijać się, wybijać swoje produkty, stosując reklamę Product Targeting, czyli reklamując swoje produkty na asinach produktów swojej konkurencji. Co nam to daje? Co to daje w ogóle taka reklama? Jest to oczywiście bardzo skuteczna reklama, jeżeli odpowiednio dobierzemy sobie produkty, na których chcemy pokazywać swoją reklamę. Daje nam to to, że jeżeli mamy konkurenta, którego B S R sięga około powiedzmy pięciuset, tysiąca i my wchodzimy ze swoim produktem, świeżym produktem na rynek, reklamujemy się na listingu tego, tego produktu, jesteśmy w stanie tutaj przyciągnąć jakby uwagę klienta na nasz produkt, pomimo tego, że kliknął w ten świetnie sprzedający się. Czyli mamy szansę wykorzystać ruch, który generuje ten rewelacyjnie sprzedający się produkt, w jakimś stopniu, w jakimś procencie ten ruch przekierować na nasz produkt. Od początku. Reklama P P C. Nas najbardziej tutaj będzie interesował Sponsored Products, tak? Czyli w Sponsored Products mamy do wyboru oczywiście kampanię automatyczną i manualną, natomiast to, o czym Wam dzisiaj powiem, będzie dostępne tylko oczywiście w kampanii manualnej. W kampanii manualnej możemy swoją reklamę kierować albo na słowa kluczowe, albo tutaj na produkty. I właśnie dzisiaj będzie mowa o tym, jak wykorzystać Sponsored Products, żeby zdominować całkowicie nasz listing, żeby tam nie było absolutnie żadnych reklam konkurencji. Założenie jest takie, że nie wpuszczamy tam reklam konkurencji. Założenie jest takie, żebyśmy wykorzystali już to kliknięcie, żebyśmy wykorzystali tą pracę włożoną w to, żeby ktoś zauważył nasz produkt i w niego kliknął, żebyśmy nie dali mu szansy zakupić produktu po prostu konkurencji. Oczywiście to będzie z reguły droga reklama. Sponsored Products z reguły są droższymi reklamami niż Sponsored Keywords, ale bardzo skutecznymi reklamami. To, co należy uwzględnić w takiej właśnie reklamie, jeżeli będziecie stosowali tą taktykę, którą za chwilkę Wam pokażę, to to, żeby produkty, które reklamujecie w ten właśnie sposób, były ze sobą w jakiś sposób skorelowane, były ze sobą powiązane. Być może będzie to jakaś część serii, czyli na przykład yy, sprzedajecie i reklamujecie kolorowankę, no to niech te produkty, które będziecie reklamować na swoim listingu, bo tak właśnie o tym mówię, będą również kolorowankami, activity bookami, żeby to się poruszało w obszarze jednej niszy. Reklama taka nie będzie działała w momencie, kiedy Wy będziecie reklamować na przykład na listingu kolorowanki dla dzieci jakiegoś e-booka o odchudzaniu. To nie będzie działało, dlatego że pamiętajcie, że klient przeszedł odpowiednią ścieżkę, czyli on wpisał słowo kluczowe, po którym znalazł kolorowankę, tak? Więc wpisał to słowo kluczowe zainteresowany kolorowanką. Jeżeli on zobaczy na listingu kolorowanki produkt w formie e-booka mówiącym, mówiącego o tym, jak schudnąć, no to tym produktem oczywiście w większości przypadków zainteresowany nie będzie. Dlatego dobór tych produktów jest tutaj kluczowy, aby ta kampania miała szansę powodzenia. Dobra, przechodzimy na ekran mojego komputera, pokażę Wam, o co tutaj chodzi. Ok, teraz może na krótkim przykładzie, jak to w ogóle wygląda. Mamy taki produkt, jest to seria tego autora. Ten produkt to jest część serii, jak widzicie, Dork Diaries, tak? Jest to część tej serii i ta seria jest tutaj w każdym zakątku tego listingu widoczna. Także tutaj nie znajdziemy produktów innego autora. Mamy tutaj tylko i wyłącznie produkty tej właśnie pani. Jak coś takiego można uzyskać? Przechodzimy do Amazon Advertising i tutaj wybieramy oczywiście Sponsored Products, bo to nas będzie interesować w pierwszej kolejności. Teraz musimy sobie taką kampanię nazwać, oczywiście wybrać datę startu, końca, jeżeli planujemy kampanię kilkutygodniową, na przykład budżet i tak dalej. To wszystko wiecie, ale należy teraz określić targeting. I tutaj wybieramy Manual Targeting, Dynamic Bids, tutaj w zależności od tego, jak chcecie. Oczywiście możecie też tutaj sobie wybrać, ile procent ma być dodane do Top of Search, jeżeli chcecie. Nie o tym dzisiaj. Natomiast przechodzimy niżej do właśnie wyboru targetowania manualnej kampanii i zazwyczaj robicie kampanię na keyword targeting, czyli wybieracie słowa kluczowe i tak dalej. My dzisiaj zajmiemy się product targeting, czyli będziemy chcieli reklamować swój, swój produkt czy swoje produkty na listingu swojego produktu. I właśnie o to tutaj będzie chodzić. Klikamy sobie w Individual Products i Enter List. I w tym miejscu wpisujemy po prostu po przecinku numery I S B N, numery A S I N swoich produktów, na które chcemy być reklamowani. Więc jeżeli mamy serię składającą się na przykład z dziesięciu produktów, dziesięciu Kolorowanek. Są to kolorowanki dla dzieci, więc jeżeli ktoś wpisuje na Amazonie kolorowanka dla dzieci, klika w nasz produkt, bo mu się kolorowanka akurat spodobała po okładce i teraz decyduje, czy kupuje, czy nie. Jeżeli nie kupuje, to tak jak widzieliście właśnie tutaj ma jeszcze do wyboru inne produkty, więc jeżeli nie ten, to być może zdecyduje się na kupno któregoś z tych produktów, więc warto, warto wykorzystać już ten ruch, który wygenerowaliśmy, za który zapłaciliśmy do tego, żeby nie wypuszczać tutaj klienta, żeby on nie przechodził sobie dalej, żeby nie szukał produktów konkurencji, tylko zatrzymać go tutaj w tym kole zainteresowań wokół naszych, naszych produktów. Bardzo, bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o kreowanie reklam, bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o wykorzystanie maksymalnie ruchu, który już wygenerowaliśmy, za który zapłaciliśmy, jak powiedziałem, na nasz listing. To, co będzie tutaj bardzo istotne, to to, żeby zawsze ustawić sobie wysokie bidy. Jak powiedziałem, te reklamy będą drogie, dlatego że im produkt ma niższy ranking B S R, tym więcej produktów chce się pod tym reklamować, więc nam zależy na tym, żeby być tutaj oczywiście numerem jeden, żeby nas tutaj żadna konkurencja nie wypchnęła z naszego listingu. Dlatego powiedziałem, że są to reklamy drogie, ale bardzo, bardzo skuteczne. Jak widzicie, gdybyście chcieli kupić sobie taki dziennik, a mieli tutaj do wyboru jeszcze wiele, wiele innych z tej serii, to na pewno coś po prostu byście wybrali z tej strony, już nie szukając dalej. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy, jesteśmy w stanie zdominować swój listing, nie wpuszczając tutaj absolutnie produktów konkurencji, bo my zapracowaliśmy sobie na to, żeby nasza reklama się pokazała i zapłaciliśmy za to, żeby ktoś w tą reklamę kliknął, więc warto by było teraz ten ruch wykorzystać. Jeżeli klient nawet nie zdecyduje się na nasz produkt, w który kliknął, to warto mu podsunąć inne produkty, na które być może się zdecyduje. Warto mu dać tą szansę i możliwość wyboru, bo dzięki temu zwiększamy po prostu prawdopodobieństwo konwersji, więc moim zdaniem po prostu warto przetestować. Dzięki Wam serdecznie, moi drodzy, mam nadzieję, że złapałem Was jeszcze przed tym długim majowym weekendem, że jeszcze tutaj obejrzycie ten materiał do końca i coś z niego jednak wyciągniecie. Dziękuję Wam raz jeszcze, życzę Wam wspaniałego, cudownego, długiego weekendu. Odpocznijcie od tego wszystkiego, pogrillujcie, popiwkujcie, pośmiejcie się, pożartujcie, bo od tego są takie dni. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Na razie, hej.